Ladies and gentlemen, you should prepare for the laugh.
Panie i panowie, przygotujcie się na śmiech.
You should prepare for the fun.
Przygotujcie się na zabawę.
You should prepare for the best show in this part of the universe.
Przygotujcie się na coś tam, bo nie za bardzo załapałem.
Because here they are.
Ponieważ oto przed wami
Kabaret Paranienormalni.
Kabaret Paranienormalni.
Dzień dobry Państwu!
Dzień dobry, witam serdecznie. Dzień dobry.
Dajcie ognia, czekaliśmy tyle lat na wasze oklaski! Tarnowskie Góry!
Robert, błagam, naprawdę, naprawdę tak ciebie to jara?
No człowieku!
Kurde, mnie tak codziennie w domu witają.
Co?
No jak wracam o 2:00 nad ranem. O, tato stoi, tato stoi.
Serio?
<laughs> Nie, nie stoję.
Ale nie, przepraszam, momencik, zwracam honor, słyszałem, tam podobno w domu teściowa cię jak księcia traktuje.
Znaczy nie, no może nie jak księcia, ale faktycznie ja dla niej chyba jestem jakimś arystokratą, bo ona zawsze mnie wita słowami o hrabia wrócił. To chyba bardzo mnie szanuje.
Proszę Państwa, jeszcze raz, jak dobrze, nareszcie zaczynać.
Witamy.
Boże, słuchajcie. Myśmy tutaj w namiocie przebieramy już nogami od 15 minut, tak sobie myślimy, kurczę, istniejemy my jako Paranienormalni 18 lat, a jesteśmy dopiero drugi raz u Państwa. Boże, co się dzieje? Słuchajcie, mamy dwa ulubione miejsca, do których kochamy wracać. To jest Opera Leśna w Sopocie, bo wiadomo, miejsce z tradycjami, Bajm, Lady Pank, te wszystkie zagraniczne gwiazdy i oczywiście Tarnowskie Góry.
O ja się... Właśnie na scenę wjechała pierwsza taczka wazeliny. <laughs> Co to Tarnowskie Góry, zrzucamy! Zrzucamy, błagam cię, no.
Nie, słuchajcie, serio mówię, wczoraj otwieram swojego laptopa, nie? I w wyszukiwarkę wklepuję tak. Najlepsza w Polsce publiczność.
O nie, za dużo, Robert, za dużo, za dużo, za dużo, za dużo.
<laughs> Spontanicznie reagująca na każdy żart. Zawsze uśmiechnięci. Enter. Wiecie, co wyskoczyło? Tarnowskie Góry.
O matko, nie, ale nie, trzeba zajdzie, bijecie brawo. Bez sensu się naklepał w tą klawiaturę. Mi wystarczyło w Google wpisać najinteligentniejsza publiczność świata. Wyszło to samo.
Ciekawe się. Przepraszam cię, Michael. A to nie była wazelina?
Ale pod prezentem.
Dobry jest. A ja, słuchajcie, jak otwieram swojego laptopa, nie? To wiecie, co mam na tapecie?
Gołą babę widziałem.
Ale z Tarnowskich Gór!
O!
Brawa dla gołej baby, poproszę!
Pan tam nie bije, ciekawe. Słuchajcie, jak to jest, zawsze się zastanawiam, mimo wszystko, że hasło goła baba wzbudza tyle fajnych emocji, nie? Pojawia się goła baba ze sceny, wszyscy tak! <laughs> Słuchajcie, a w drugą stronę nie zawsze to tak dobrze działa. Zobaczcie. Goły facet.
Parę pań w pandemię wygłodniało. Robercik, zostajemy na noc.
Czekaj, podpytajmy, czy któraś z pań nas przygarnie?
O matko, dobra, ale musi być równouprawnienie. A któryś z panów to już Roberta? To pytanie zadaliśmy tydzień temu w Opolu i na to pytanie, czy ktoś Roberta przygarnie, było pytanie z tłumu. A pije? Pije.
Kto nie pije, ręka do góry?
Patrz, tu piją nawet dzieci. Patrz, nie podniosły ręki. Rąk, no.
Proszę Państwa, bardzo się cieszymy, szczerze, już bez wazeliny muszę powiedzieć, bardzo się cieszymy, że nareszcie na żywo u Państwa tyle uśmiechniętych.